Siemano, z tej strony Pangra i witam was bardzo serdecznie, jesteśmy dzisiaj w Minecrafcie i dzisiaj sobie zrobimy poradniczek, jak być dobrym w Crystal PvP. Dokładnie tak, w filmie wystąpił mój kolega WojasDD. Możecie sobie wpaść na jego kanał, tutaj wam się właściwie wyświetlił. I co, zapraszam do poradnika. Pierwsze, co jest najważniejsze, żeby sobie ogarnąć, na jakich serwerach taką walkę, gdzie możecie po prostu sobie swobodnie poćwiczyć PvP. W drugim tutaj trzeba sobie uporządkować swój ekwipunek, bo jest to bardzo ważne, żeby nasza gra była po prostu ułatwiona. Wobec tego pierwsze, co musimy sobie zrobić tutaj, to na pierwszym slocie ja mam zawsze mieczyk, na drugim sobie zawsze daję obsydian, na trzecim slocie zawsze mam kryształ endu, złote jabłko sobie daję zawsze na koniec, żeby łatwo sobie scrollem było. Jak kto woli, możecie sobie zbindować przyciski. Musicie się też wypotować oczywiście, potka na szybkość, potka na siłkę 2, zależy, na jakim gracie jakby pod serwerze. Ważne jest to, trzeba patrzeć na te siłka 2 i tym podobne, co tam macie w prawym górnym rogu u siebie na ekranie, bo po prostu jak tego nie macie, to po prostu te poty możecie sobie wykorzystać. Do orania będzie nam też potrzebna enderperła, a do naprawiania naszego seta, który posiada mending, czyli naprawę, potrzebujemy zaklętych buteleczek expa. Żeby ułatwić waszą grę, możecie sobie przez taką sztuczkę paczki zasobów, czyli texture pack, zmienić sobie na przykład do texture packi. Ja mam krótki mieczyk, żeby mi to lepiej wyglądało. Niektórzy uważają, że z takimi się gra lepiej. No i mam mniejszy ogień, żeby on nie przeszkadzał, ale to jakby ja sobie dodaję tylko do filmu, żeby po prostu wam się lepiej widziało ten poradnik. Więc możemy zaczynać. Ja się szybciutko tylko jeszcze spotuję, bo te poteczki tylko są, te mikstury są tylko na minutę 30, na minutę 20. Więc tak, pierwszą rzeczą, którą musicie przećwiczyć, to wasz aim, czyli celownik, którego posiadacie na środku swojego ekranu. Musicie w niego pięknie trafiać, żeby robić przeciwnikowi tak zwaną strefę. Wiem, że to nie dziś, bo dzisiaj są krystale, ale o to właściwie chodzi, żeby mieć dobrą trafność, żebyście celowali właściwie w przeciwnika, a bardziej w jego zbroję i prawidłowo po prostu kłaść te krystale, żeby idealnie się stawiły. W Minecrafcie strefa oznacza coś takiego, że zadajecie przeciwnikowi takiego tak zwanego hita, czyli uderzenie, przez co przeciwnik po prostu nie może nic zrobić i nie może was trafić. Jest do tego skuteczna opcja S-Tap, która umożliwia nam to poprzez klikanie przycisku W i dotrzymywania S razem z puszczaniem go. Ale trzeba pamiętać o równym klikaniu, a nie spamienia w myszkę, bo to jest wersja plus 1.16. No i wersja W-Tap, która jest już bardziej według mnie skuteczniejsza, chociaż to się już nie różni. I tutaj za demonstracja na przeciwniku.
W-tap w tym przypadku, żeby robić uniki, a przeciwnik nas nie umiał po prostu trafić. Warto też zapamiętać, że jeżeli macie mało głodku, czyli na przykład -2, to warto, bo tam macie też głodek, sobie zjeść refilka, bo jeżeli w takiej arenie, jaką ja tutaj grałem, macie dużo tych refów, no to opłaca się je jeść, a jak będzie w innych arenach zwykłe mięsko, to po prostu jecie mięsko. Ja w Minecrafcie się klepię bardziej W-tapem, ponieważ możecie robić przeciwnikowi tak zwane takie kółeczka, ja to tak nazywam, czyli jakby kręcić się obok niego, żeby jego myszka jakby ciężej trafiała w was, żeby jego kursor ciężej w was trafiał. Tak zwane zmylenie przeciwnika, czyli bycie zwinnym i robić przede wszystkim uniki. Zademonstruję teraz buteleczki expa. Mieliśmy zniszczoną zbroję, a teraz sobie jak będziemy je klikać, to ona się po prostu naprawia, jeżeli mamy mending. Proszę bardzo, set się naprawił. I tak jak macie tego seta już czerwonego, czy już zniszczonego, z rysek tak zwanych, no to po prostu możecie tych buteleczka uzupełniać sobie je, żebyście nie mieli ich 5, tylko cały czas ten stack, czyli 64, czyli możecie sobie po prostu uzupełniać. Jak działa krystal? Otóż musimy postawić magiczny obsydian, który umożliwia postawienie krystalu. Jak klikniemy go prawym przyciskiem, znaczy prawym przyciskiem, żeby go postawić, a lewym, to po prostu on się stawia. Możemy nim spamić, czyli uderzać szybko, żeby przeciwnik dostawał bardzo dużo HP. Muszę powiedzieć, że taki krystal normalnie zadaje tylko 1,5 HP, a w przypadku tego krystal, jeżeli będziemy na tym samym poziomie, bo taka jest technika albo mechanika stylów PvP w Minecraft, musimy postawić obsydian na tej samej stronie, co jest przeciwnik, wtedy on będzie zadawał więcej HP. Sami zobaczcie. Ja będę wyżej, o, tutaj w tym przypadku byłem niżej i zadał 1,5 HP, a jak byłem wyżej, to zobaczcie, zadał nam tyle, że nawet totem nam padł. Więc trzeba na to szczególną uwagę zwrócić, żeby ten przeciwnik, ten krystal był bardziej pod jego nogami. Tutaj jak to działa w praktyce, ktoś nas goni, my wtedy jesteśmy pięterko niżej, pyk, stawiamy, pyk, pyk, pyk i wtedy przeciwnikowi zadajemy tak dużo HP, że musi po prostu uciekać i się leczyć. Przeciwnik nie odpuścił? No to lecicie dalej, pyk, stawiamy. Jeżeli przeciwnik nie zna stylów PvP, jak się przed tym bronić, co pokażę za chwilę, to właśnie to tak działa. Chciałem Wam właśnie pokazać, jak to zrobić, jeżeli przeciwnik nam to zrobi, czy jeżeli przeciwnik zrobi to nam na odwrót. Otóż my uciekamy, przeciwnik nas goni, my się musimy tak po prostu zabudować. I mamy już czas na przykład na wytepanie się perełką i zjedzenie sobie w spokoju jedzenia, żeby uleczyć swój poziom zdrowia. Tutaj kolejny przypadek, kiedy ktoś nas goni. Wtedy on jak ma postawić kloczek obsydian i chce nam wybuchnąć, to po prostu, o widzicie, wybuchnął, to my po prostu przed nim uciekamy, zabudując się i możemy w spokoju się uleczyć. Druga rzecz, bo nie zawsze na mapach są takie właśnie urywki, że możemy jakby krystala wybuchnąć przeciwnikowi właśnie tak jak tutaj pod nogami. Wobec tego musimy zastosować zasadę hit knock, tak to nazywam. Czyli stawiamy klocek obsydianu, następnie uderzamy przeciwnika.
Inny przypadek, czyli pierw postawiamy obsydian, następnie uderzamy przeciwnika i wysadzamy krystal, żeby on był jakby tym wyżej, tym lepiej. Wtedy będzie, o widzicie, zadało więcej obrażenia. Ja wam jeszcze powiem, że jak uciekacie albo jak przeciwnik ucieka i chce na was zrobić właściwie taką pułapkę, to nigdy nie skaczcie tak jak ja teraz. Bo jeżeli przeciwnik jest chytry i naprawdę zna się na mechanice Crystal PvP, to kiedy się z kimś już bijecie tak na 5 kratek wzwyż, to po prostu tego nie używajcie. O, i tutaj można tak strapować też przeciwnika, no i się obudowywać. W niektórych serwerach działa, że po prostu jak spamimy perełkami, czyli w jedną, drugą, to po prostu mylimy przeciwnika, gdzie jesteśmy. Sytuacja, w której przeciwnik weszedł na jakąś górę, możemy też go wtedy zadawać wielkie obrażenia, kiedy jest po prostu poziom od nas wyżej. Tak jak mówię. Tutaj mamy technikę, która się nazywa taki kocioł odrodzenia, jakkolwiek to brzmi. Musimy tam włożyć glowstone i on zadaje właściwie już nam więcej HP na odwrotną stronę niż ten krystal, czyli że działa to w odwrotną stronę, że jak przeciwnik jest na brzuchu, to wtedy jakby, czyli że jak jest krystal na brzuchu, to wtedy on więcej HP zadaje. No i tutaj właśnie zademonstrowałem tą obronę. Są błędy stosowane przez nowicjuszów w tej mechanice, czyli stawianie po prostu czegoś takiego. Jeżeli przeciwnik za wami leci, to po prostu nic mu nie zadajecie. W tym przypadku, jeżeli tam jest, to też nie możecie tak stawiać. Czyli lecicie, nie możecie czegoś takiego stawiać, bo to nie zadaje, tylko musicie na jego piętrze nóg. Już zademonstruję. Proszę tutaj. I jest wtedy te same piętro, co jego buty. No i widzicie, więcej HP zadaje. W taki sposób wygląda to prawidłowo, czyli na poziomie but przeciwnika. Więc co? Zacznijmy i pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, czyli prawdziwa bitwa. Pamiętamy, żeby uporządkować swoje przedmioty lub zbindować przyciski, czyli tak, żeby nam było wygodniej na klawiaturze. No i teraz praktyczna gra, czyli taka normalna, jakbyście po prostu się klepali z jakąś osobą. Ja już nic teraz nie będę mówić, żebyście się skupili na mechanice samej tej gry.
No i co, jeżeli filmik Wam się spodobał i był pomocny, no to możecie zostawić łapkę w górę, wtedy będę wiedział, że pomogłem. I co? Dziękuję Wam za obejrzenie filmu i pa!